Dziękuję, że kliknąłeś w ten film. Zapewne chciałbyś wiedzieć, jak walczyć z prokrastynacją. Zacznijmy w ogóle od tego, czym jest prokrastynacja. Zadam tobie kilka pytań i postaraj się na nie odpowiedzieć szczerze. Odkładasz w nieskończoność obowiązki?
Odkładasz w nieskończoność obowiązki?
Decydujesz się zrobić coś naprawdę ważnego na ostatnią chwilę?
Na ostatnią chwilę?
Ciekawszy wydaje się zapewne odpoczynek, aniżeli praca.
Aniżeli praca.
Jeśli odpowiedziałeś 3 razy tak, to znaczy, że cierpisz na prokrastynację. Ale nic się nie martw, bo nie ma się czego martwić. Nie ma drogi bez wyjścia, nie ma również drogi na skróty. No, ale do rzeczy. Nie zamierzam prawić morałów. Przychodzisz po odpowiedź. I ja tobie takową odpowiedź dam. Jak zatem uporać się z prokrastynacją? Nie wiem. No nie wiem. Ja ten film zrealizowałem z godzinę przed publikacją na YouTube. Na razie dzięki, cześć.